Dzisiaj Dzień Wagarowicza spędzamy na Stadionie Śląskim, dlatego że pierwszy dzień wiosny, bardzo ładna pogoda, a po drugie grupa TAURON spotyka się dzisiaj tutaj z dziećmi. Bardzo ważną kwestią jest, żeby uświadomić potrzebę zielonej energii, tworzenia nowych źródeł odnawialnych na jak najniższym pod względem wieku poziomie. W ramach tych laboratoriów dzieci będą poszerzać swoją wiedzę na temat tego, czym jest energia, czym jest zielona energia, jak wytwarzany jest prąd, jak mądrze korzystać z wytworzonej energii. Kto wie, może wśród tych dzieci, które dzisiaj tak licznie przybyły na Stadion Śląski, w przyszłości będą również ludzie, którzy zawodowo, profesjonalnie będą zajmować się produkcją i dystrybucją energii elektrycznej.